Na górce mieli tylko
Nie wiadomo.
Heavy dla zmyłki były.
chyba dwa albo trzy.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Yy, w takim razie Batchat do krzaka. Yy, otwórz nam szybko tym kołowcem tutaj lekko. Medy niech podjadą do budynków, nie napierdalają, jeżeli coś będzie widać. Czołgi ciężkie jadą pod górkę, drugi kołowiec jedzie sobie też w tą stronę. Zaświeć tam najpierw tutaj, a potem pojedź na górkę, dobra? Kołowcem. Zobacz, co, co, co będą robili. Leopard, medami sobie stańcie tak, żebyście, czy tu trochę dalej, czy za budynkami, tak żebyście nie zbierali, żebyście mogli strzelać, jeżeli wam kołowiec coś zaświeci, dobra? Leopardem dawaj tutaj od razu też.
Jedź w prawo jako.
Pamiętajcie medami, że tutaj w domku jest jedno okienko, jakbyście się wycofywali.
No, na... strzelajcie, tylko nie zbierajcie z tymi medami, nie? Prośba jest taka.
To samo dzik.
Tak, tak, widzę, dobra, okej. Okej, okej. W porządku.
Czarny, masz spota?
Tak.
Dobra, jeden E B R, jeden E B R, jeden E B R stanie sobie w, na pasywie tutaj gdzieś. Ten E B R na górkę niech jedzie. E, medami, medami cofacie się tutaj od razu, do tyłu. Batchatem też do tyłu od razu, go.
Jeszcze nie jadą.
Okej, okej, okej. A oni nic innego nie zrobią, co ja mogą dzikami zrobić?
Ja świecę cały czas, jak będą jechać to...
Dobra, to, strzel... Dobra, to strzelajcie jeszcze troszkę. Ten czołg, te czołgi muszą spaść. E, ciężarami będziemy wjeżdżali w te czołgi, nie?
Tak.
Tak, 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 tak. Jak oni ruszą, to my wjedziemy w te czołgi po prostu. Nie będziemy w ogóle na górkę wjeżdżali, nic.
Jasne.
Jadą czy nie?
Eee, tak, jadą.
Dobra, cofajcie, uciekacie tymi medami. Go, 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 uciekacie. Wjeżdżamy w te medy tutaj ciężarami. Wjeżdżamy w te czołgi ciężarami. I napierdalamy. Fokus. Jedźcie, jedźcie, musimy w nich wjechać. Tymi medami spierdalacie, za, za długo to było. Powinniście byli jechać od razu, jak wam powiedziałem tak naprawdę. Go, go, go! Te medy kończcie. Przede wszystkim, najpierw. T V P jest na górze. Zjeżdżajcie, zjeżdżajcie, bo was z góry będą pruli. Więc jedźcie przed siebie. Dobra, dobra, dobra. Dobra, medy, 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 spokojnie. Bijecie tamte dwieście sześćdziesiąt, to wszystko co tam jedzie z tamtej strony, nie? Skończcie mi te czołgi, szybko. Go, go, go. Dobra, dobra, w porządku. Medami, skończcie te E B R najpierw medami. To co jest na, na kapie, to jest chuj w tym momencie. sześćdziesiąt T P ktoś się odwróci też bić? Ewentualnie, żeby nas nie pruł za darmo?
Fajnie, że ktoś kurwa kryje.
Dobra, wyjedźcie tymi czołgami do góry. Musimy to skończyć teraz. Musicie na to wyjechać. Olać resztę czołgów. Wyjedźcie na to czołgami ciężkimi i medami. Go!
Kurwa, nic nie mogę przejść. Dobra, fokus tam.
sześćdziesiąt T P, T V P.
Yy, Jolo waga na dobicie, nice. sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. Na gąsce. Dobijajcie czołgi. Musimy jechać tymi czołgami do przodu, żeby ich skończyć jak najszybciej.
Mam pięćset H P, nie mogę.
Mamy zaraz T V P skończ, kurwa. Dobra, next. Go, go, go! Wjeżdżajcie w te czołgi, go! Macie jechać. Wszyscy macie jechać. W tym momencie. Musicie kończyć czołgi. Bo was będą z góry klepał T V P. Trzeba wjechać i ich skończyć.
Yy, ten, kto jest na strzał, niech się zatrzymuje, niech nie wyjeżdża.
No właśnie, ja nie ruszam.
Wjedźcie po prostu w nich i skończcie, reszta już będzie easy. Jak macie mało H P, to się schowajcie, wiadomo, ale macie generalnie wjeżdżać tam. Te czołgi, zwłaszcza E B R, niech podjadą od tyłu i ich klepią w dupę. Zatrzymajcie się za budynkami po prostu, już nie kręćcie się. Przycelujcie, macie czas, żeby was z góry czołgi nie zniszczyły. No i elegancko. I dobrze. Dobra, y, ustawcie się, że teraz będziecie sobie spokojnie świecili. E B R niech nie giną. Będziecie mieli spota, on jest w dupie ten sześćdziesiąt T P. Wo, y, tutaj lasem niech ktoś jedzie. Y, E B R lasem. Z dwa medy lasem. Dobra, tymi czołgami też sobie jedźcie tędy. Bo nie będziecie mieli raczej strzału. Nie zgin tylko ten, ten szarobury.
Jasne.
Na górkę niech se E B R wjedzie po prostu. Żeby mieć spota. Podjedź sobie do krzaka gdzieś tutaj, żeby się to sześćdziesiąt T P widzieli. Batchatem na górkę też dawaj.
Jody, jody.
Patryk Krzyworzeka, siema, dobry wieczór, cześć.
To jest idealne bicie na sześćdziesiąt T P, tylko nie mam pezdy.
No, to spokojnie.
Za chwilę go...
Tylko uważaj, bo T V P cię będzie widział ewentualnie jak się zaświecisz, nie?
No spokojnie. Pierdolę do lasu, bo jebałem.
No. Dobra, nice, brawo. No teraz znajdźcie tego T V P K i G G. Dobrze, że, że ten, powiedzieliście co grają. To nam lepiej poszło. Nice, nice. Może na kapa, no wszystko jedno już.
No, zróbmy już presję, żeby szybciej to też się skończyło.
Nie widać tego.
Wtedy na Himla na spokojnie się wybierze.
Ale kurwa zebrałem zajebistą Bo zabiję dwa A B.
Brawo.
To się ceni.
Nie no, ten, ten świecony rush idealnie calutki.
A,
Jebany, patrzcie go.
Mnie próbuje skończyć.
Kapujcie, bo druga bitwa.
No, wiecie na kapa po prostu tymi eberami. Już.
No, jeszcze chuja dogonię.
Cztery pestki odbiłem. Co za gamu.
Jedź górą E B R od lewej, żeby nie został tam. A teraz już chodź E B R.
Uuu. Się popsuł troszkę. Coś czuję, że Barczat zrobił trochę demeszku w tej bitwie.
No, trzy i pół i tysiąc pięćset w spocie, cały ten rush.
No. No i elegancko.
Wygranko?
Tak.
Jest.
Nie,
Dobra, jedziemy. Czy cztery piwa na dzień to alkoholizm? Jeżeli to jest codziennie, to tak. Jeżeli to jest raz na, na rzadko, to niekoniecznie. Raz na jakiś czas to nie, ale jak codziennie, to zdecydowanie tak.
Wszyscy u nich zasnęli, się nie wstawili.
Eee.
A jednak przyszli.
Szkoda.
Co mówiłeś, że od dołu jak od góry?
O kurwa. Yy.
Wywalone, gramy to samo.
Okej, dobra, nieważne.
dwie Trójki, Ulaniec, dwie trójki, cichociemny, Lechu z wiadrem, reszta.
Sorry, naprawdę myślałem, że od dołu.
A, wywalone.
To w tym okienku i w tym okienku te trójki, tak?
Proszę?
Ja te trójką nie grałem wcześniej.
Nie, nie, tutaj dwie trójki i tutaj dwie trójki.
A, czyli pod zamkową te dwie trójki
Tak.
Tak, tak, tak.
patrzą, tak? Dobra, to jedźcie tymi cipami tam, szybciej dojdziecie.
siedem i pół reload, no doszła prawie sekunda.
No, ja mam siedem jeden.
Jest dużo bardziej zwinny. Jak to masz siedem jeden?
Mhm. Mam fioletowy dosyłacz.
Cheaterski dosyłacz, rozumiem.
M- mój jedyny fioletowy moduł.
Aha, wieża Chieftaina weszło tak z biodra. Nice.
No, tutaj będzie ciekawie.
No ja nie podjeżdżam, szkoda czołgu.
Mhm.
Dobra, ładuję.
Zawsze może stąd grać z tego.
Te pełki będziemy nękać, to nie wolę.
Bolga na hajkach.
Też miałem mapę przecież swoją.
No zaraz pierwszy pójdzie goldowy. Niech myśli, że nie będę strzelał.
A, wyświecił nas wszystkich. W tym momencie.
Uuu, grubo.
Musimy się wracać, musimy się wracać.
Będzie push lewą, prawą stroną.
Ale wcisnę.
A my to
Cofaj się, cofaj się.
Tak, tak, wracajcie.
Tylko musi się porozdzielać.
będą, będą w capa jebać, nie? Ty mnie trójkami pod capa, nie?
Że to będziemy musieli też wjechać.
Czy jak?
Nie, trójka i musicie tu pilnować.
Tak, tak, tak.
Te trójki, trójki.
My musimy tutaj czołgami w tą uliczkę i w tą uliczkę.
Dobra.
Diamond pilnuj tej. Poli. Tam też będą gdzieś.
Uczekaj tam czterysta trzydzieści, schowaj się tu w róg, dobrze.
Dobra, no ale ja zobaczę tą ebolę, jak ona pojedzie.
Nice. Fokus na te wjeżdżające czołgi.
Kurwa, okienka jadą.
Dobra, dobra, stańcie w tych, za gruzami i napierdalajcie ich. Obiekt na dobicie.
dwieście, dwieście, dwieście.
Tutaj będą pchali, uważajcie, niech jeden dwieście sześćdziesiąt tu podjedzie jeszcze. Na pomoc. Na gąsce dwieście sześćdziesiąt.
Przez środek lecą.
Oni będą teraz tu wjeżdżali. Tu musisz dwieście sześćdziesiąt pomóc na tej górce. W Z też podjedź tam.
Się obracam, bo na boku mam dwóch. Bo pod zamkową sam się patrzysz.
Uważajcie tymi czołgami, bo ze środka zwalą.
Dobra, dobra. Dokładnie.
Luksiczek bliżej, bliżej, bliżej.
Uwaga, tutaj wyjeżdżają.
dwa siedem siedem na odbicie.
Musimy gdzieś wbić, po prostu ich wyjebać. Nie możemy stać. Ten czołg musi też podjechać do przodu. Ten W Z musi podjechać do nas tutaj, najlepiej na podzamkową.
Potrzebuję wsparcia w środku, dwa siedem siedem.
Kurwa, same ebole.
Dobra, ja wjadę w okienko.
Ja cofnę.
No cofam, cofam, cofam.
Ktoś mi wsparcie z tym siedem siedem?
dwa siedem siedem.
To musicie skończyć.
Musi wjechać.
Bo my mamy mniej czołgów na tym, na podzamkowej.
Dobra, pchamy, pchamy. Zepchajmy.
Dargen nie będzie ciężko, ale ma dużo, dużo H P.
Wyjeb tą trójkę. Nice. Ale ładujcie już goldy. Musimy wyjechać na nich, musimy wyjechać na, to, na ten, ten.
Mają dużo czołgów.
Tak, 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 musimy to skończyć, koniecznie.
Nice.
Trójka. Skończę to ebole, ja jadę do przodu dobijać czołgi. To ebole trzeba dobić.
Nice.
Jechać na dekap.
Nice.
Beczka.
Nice, a mnie najebią prawdopodobnie, może nie?
Tutaj wam wyjeżdżają, bo...
Grigor, musisz wyjechać i go
Musicie tego, tą ebolę musicie skończyć, co jest na podzamkowej, koniecznie.
Wyjechaj, Spokojnie.
Przewagę hapów, spokojnie.
Skończcie tą ebolę.
Nice.
Dobra, ja ebolę skończę tą, która tutaj jest. dwa siedem siedem mi ktoś jest w stanie zbić?
Już zamykać.
Z tymi W Z-ami.
Zamykać, żeby nie uciekł.
Są strasznie obici, mało H P mają.
Kurwa, nie wiedziałem, że tu jest ta ebola. Że tu jest ten, ten Jolo. Macie czołgi na dobicie. Bardzo dużo. Musicie wjechać w te czołgi teraz, bo one mają zero wszystkie.
Wjeżdżamy za dwa sześć zero. Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj ze mną tą W Z.
Dobijcie te, co które jest, macie plecami. Nice.
Nice.
Dobrze, dobrze, dobrze. I w te czołgi.
dwa siedem siedem, dwa siedem siedem dobij.
Ale zjebałem to.
Bata goni.
Dobra, dobra, bat jest... Olejcie tego bata.
Dobij dwa siedem siedem. Nice.
Jedźcie po tą beczkę po prostu. E trójka do przodu, pierwsza.
Jechać twardo przed siebie, zabijać wszystkich na śmierć.
A tą drugą E trójką tutaj się odwróć. Diamond.
Dobra.
E trójka ma przyjąć od beczki, nie? Żeby dwieście sześćdziesiąt ją skończyła. Jedźcie, jedźcie.
Zatrakowała, poczekaj chwilę, zaraz muszę.
Nice.
Dobrze.
Nice.
No, kurwa, blisko było.
Dobrze, dobrze, jedźcie na plecy. Dawaj, dawaj dwieście sześćdziesiąt na ten.
Z haków strzelasz.
Ramuj! Dziadek, ramuj! A! A!
Dawaj. Dziadek znowu magazyn.
Jezu, ja, ja wyjechałem pod tego Jolowa gra, co miał tak zero, nie? Nie wiedziałem, że on stoi za rogiem cały czas, bo go nie było widać.
Do ściany, do ściany.
Wypychaj go, wypychaj go, żebyśmy szybciej go znaleźli.
O, da, da, jedź, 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 Luxfly, jedź, kurwa, dlaczego się zatrzymujesz? W bok mogłeś go jebnąć po prostu. Come on, nie róbcie tak.
Ja dobrze widziałem, dziadek, że, że ty wyjebałeś Batowi za tysiąc.
Jesus. O Boże, nice.
Tak.
Znaczy Batowi, tylko E pięć, E pięćdziesiąt, beczka.
Panowie, nie wiem, jak to wam się udało.
Nice.
Jesus.
Wow.
Coś, coś
Nice, brawo, elegancko.
Gratulacje.
Będzie bitewka na YouTube.
Nie, nie żebym się chwalił, ale wykrycie tych beczek, kurwa, na czas to było, kurwa, kluczowe. Nie?
Tak, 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 tak.
Myśmy niepotrzebnie tam w te okna później wjechali w sumie.
Gdzie, że tam przejechaliście przez kapa?
Nie, nie, później yy, było yy, ten rozkaz, żeby ruszyć w nich i popchnąć ich.
Aha.
A myśmy ich trzymali, oni nic nie robili. Oni stali za tym w oknach i nic nie robili praktycznie.
mhm.
No dokładnie.
Dobra, brawo.
No jak żeśmy wjechali, to wpadliśmy jeden po drugim.
Odjebali nas, moment.
Wiadro. Teraz Mysio, Leszko, husarz na biało-czerwonym tle będzie na mapie globalnej.
No. O kurde, nie piszcie im na czacie tylko, nie, żeby nie było.
Kurwa, ej, Tysiąc punktów mi wpadł, jak wam wpadło.
A.